Oznaczać dwie rzeczy. Albo was do złego zdrowia doprowadziło w ogóle obcowanie z tą osobą, co by mnie wcale nie zdziwiło, tutaj jest rozpacz i nieprzespane noce i bardzo wysoki stres. Albo doszło do zmęczenia materiału już tak krytycznego, że ktoś powiedział, ja nie mogę już tego dłużej znosić. Ja nie mogę tego znosić już dłużej. I tak sobie, taki miałam download też przed chwilą, że może wy ciągle jesteście tutaj w energii tego pytania, co między nami nie wyszło, bo może nie było tego domknięcia, może... Bo to jest osoba, która jest emocjonalnie niedostępna. Ona, ona najprawdopodobniej to jest ktoś, kto nigdy by wam nie powiedział prawdy, gdy, gdybyście wy zapytali. By, by się prawdopodobnie próbowaliście komunikować, ja to zaraz wyklaryfikuję z tą osobą, ale to jest z kimś takim, ktoś taki nigdy wam nie powie prawdy. Więc może wy się po prostu zastanawiacie, to jest sytuacja typu ja musiałem, już musiałam odejść, ale nigdy do końca nie, nie wiem, co tam